Siema! Ej, przywitaj się.
Siema.
No.
Siema, Alfred.
No, mamy gościa, mamy gościa, co nagrywa też na YouTube na tym samym tym, na tym samym kodzie Q R, co tam, co był w poprzednim filmie. Nie, no i w ogóle będą dwa filmy w jeden dzień tym razem. Więc ten, nie wiem.
Słuchajcie, widzieliście już odcinek z tym mm, wioską Alfredziowic?
O, nagrałeś coś z wioski Alfredziowic?
Tak, nagrywałem.
Okej, okej, ciekawe, ciekawe.
Możesz później zobaczyć.
Spoko, spoko, spoko loko.
Skończymy nagranie oczywiście. Już dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
Trzy, dwa, jeden! Jak wariuję tą kamerą. Nieważne. Okej, ja jestem tym.
Bartek, jesteś?
Okej, jest...
Jaki jestem impostorem, to mnie nie zabije.
Ja... Ja, ja czuję, że ty jesteś podejrzany. O, o, o.
Czemu?
Ej, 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 Alfredio, masz? Ej, bo ja mam rentgen.
Czemu?
Chodź do mnie, chodź do mnie, mam rentgen.
Jaki rentgen?
Mam skanowanie, chodź.
Gdzie jesteś? W laboratorium?
O.
Tu? Też zadawać, poczekaj.
Skanuję się. Nie, tylko jedna osoba może. Tylko jedna osoba.
Żeby was nikt nie zabił.
Ja już się zeskanowałem, a tylko jedna osoba może.
Ja też się zeskanowałem. Kurde! Różowy mnie zabił! Bartek!
No co?
Różowy mnie zabił.
No co ty?
Pomóż mi!
Ej!
Napisz, że pink, różowy.
Dobrze. Chociaż nie wiem, czy mogę. Pink.
Napisz pink, bo właśnie zostałem zabity przez pinka.
Ej, ale, ale nie mów. Nie mów przez kogo, okej?
Okej.
Różowy. Różowy piszę.
Okej. Oni na niego głosy pójdą. Oby ciebie nie wyrzucili.
Ja głosuję na różowego.
Ja nie mogę, ale jakbym mógł, to na pewno też głosuję.
Ile?
Gdzie mi zagłosowali?
Juhu!
Wow! Piccolo!
Dobra. Widać, że, że crewmateci wygrywają.
Ale następ...
Będzie
Następnym razem nie zdradzaj, okej. To ja sobie zrobię jakieś zadanko.
Ja też muszę zrobić jakieś zadanie. Ale, ale takie ciężkie mam. O co chodzi z tą kartą?
E, musisz ją przesuwać na... przy tym po prostu. Musisz ją przesuwać. Aż się uda. Musisz tak dużo razy ją przesuwać, aż się uda. Idę do ciebie.
Kurde, nie mogę.
Bo ja, bo ja chyba wiem właśnie, gdzie powinieneś być. Ej, ja cię...
Ja właśnie sobie wykonuję zadanie.
Ej, ja cię nie wi- ja cię nie widzę w karcie. Może jesteśmy na innych serwerach?
W tym samym serwerach jesteśmy. Ja cię widzę.
Serio?
I teraz przy oleniu. No.
Co, co ty tak szybko? A rzeczywiście jesteś na serwerze. Ja sobie właśnie zrobiłem zadanko.
Okej. Ja za chwilę wykonuję zbiornik i tutaj potem kolejne, aby, aby alarm teraz nie zadzwonił. Bo musimy oprzebrnąć. Okej. Wykonane zadanie. Idę jeszcze raz leżeć. Oj, goni mnie ktoś.
Ej, ja, ja nie wiem, czy cię słuchać, ale pewnie nie będzie cię słuchać na klipie. Bo tyle gadasz, że napisów by było ciężko ustawić.
Okej.
Więc może być cię nie słychać. Ej, ej, ktoś ze mną tak łazi. O, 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 ej. Roset chyba nie jest. Roset chyba nie jest. Roset chyba nie jest. Bo robiła zadanko, ale nie wiem, czy to jest to zadanko, któremu mogę ufać. Ale mnie nie zabiła.
No i dobrze, że ciebie nie zabiło.
Roset. A ty jeszcze żyjesz?
Mam teraz właśnie zadanie.
A ty jeszcze, a ty jeszcze żyjesz?
Ja już nie żyję.
A, on... Je... Jeden, dwa... Co tu się... A, bo ktoś mi tu już załatwił.
No.
Przede mną. Jak sobie zobaczę jeszcze w kamery. Czy ktoś... Czy coś tu się... Ej, ej, ej. Ktoś tu wychodzi. Zuzanna. Gdzieś poszła. O, tu idzie.
Okej. Ej, ona jakoś dziwnie się zachowuje, Zuzanna.
Może jest impostorem? A wyszła z wentylacji?
Nie, ale jakoś tak dziwnie się zachowuje. Raz chciała wejść do jednego pokoju, a potem nagle zmieniła zdanie i poszła w inne miejsce. Takie dziwne.
No to, no to ja bym zagłosował na kogo? Kogo?
Według mnie to może być Zuzanna.
E, jaka Zuzanna? Nie widzę tutaj żadnej Zuzanny. A, ta biała.
Mhm.
Okej.
Mi się wydaje, że ona może być. Mm, Bo tak dziwnie się zachowywała.
To wpisz white.
Ale nie mam pewnej, pełnej p- pewności, więc e, zrobię sobie tylko szansę, nie będę nic pisać.
Okej, ja zagłosuję na Zuzannę. Ja nie mogę głosować. Dobra. Mm, o Jezu.